Chciałam zwrócić uwagę na świetną serię podróżowników. To takie dziwne pamiętniki, notatniki, krótko mówiąc, interaktywne książeczki umożliwiające bardzo osobistą, czynioną przez dziecko w trakcie podróżowania formę sporządzania notatek czy robienia sobie pamiątek z wyjazdu. Serdecznie polecam.
W dniu dzisiejszym mieliśmy przyjemność odebrać nagrodę w kategorii Wydarzenie Roku w zakresie książek o, o charakterze podróżniczym. Jest to dla nas niewątpliwie ogromne wyróżnienie, albowiem dotąd nie funkcjonowaliśmy jako wydawnictwo w tej kategorii i w tego typu publikacjach.
Seria podróżowników wydawnictwa M A C w moim poczuciu przewróciły w ogóle sposób patrzenia na książkę turystyczną dla młodzieży. To nie jest tylko książka edukacyjna, ale to jest prawdziwa książka turystyczna i myślę, że książka o tak zwanym wysokim poziomie przekazu.
Kiedy siedliśmy do koncepcji, mieliśmy dwie idee, które nam przyświecały. Pierwsza to taka, żeby zrobić dla dzieci nie tylko przewodnik, nie tylko książkę, z którą wezmą na wakacje i przeczytają coś w niej, ale też żeby miały pamiątkę z tych wakacji, żeby było tam wiele miejsca na ich własną kreację. Druga idea to była taka, żeby zrobić książkę dla dzieci właśnie na wakacje tam, gdzie one jeżdżą, tam, gdzie jeżdżą polskie dzieci, stąd wiele podróżowników na temat polskich kierunków oraz te najbliższe europejskie, zagraniczne kierunki.
Bardzo się cieszę, że nasze podróżowniki otrzymały nagrodę. To publikacja skierowana do małych czytelników, którzy jednocześnie stają się autorami, bo w tych książkach można wklejać, zachowywać pamiątki i tworzyć naprawdę pamiętnik ze skarbami z wakacji.
Książka ta po podróży staje się wspaniałym pamiętnikiem, który po latach może być najlepszą pamiątką, najlepszym wspomnieniem z podróży.
Serdeczne gratulacje dla całego zespołu, który stworzył produkt podróżowników, za to, że mimo cyfryzacji dzisiejszych treści, mimo tego, co się mówi o spadku czytelnictwa w Polsce, takie książki pokazują, że dzieci można zdobyć poprzez nową jakość interakcji. Serdeczne gratulacje.
W tym szczególnym miejscu w warszawskich Targach Książki W trakcie imprezy czytelniczej chciałbym serdecznie podziękować wszystkim osobom zaangażowanym w realizację tego projektu. Między innymi pomysłodawcom tego projektu, chciałbym podziękować również autorom oraz wszystkim tym osobom, które poprzez swoją codzienną pracę niewątpliwie wniosły duży wkład w realizację tego przedsięwzięcia.